Przed montażem szpilek, na których będzie zamontowany kompresor, na których się będzie przesuwał, trzeba zacząć od zmiany trajektorii rurki powrotnej oleju, dlatego że zasłania one śruby, do których będzie trzeba, które trzeba będzie zastąpić szpilkami. W kwestii ucieszenia przodu silnika nie poszedłem drogą wymiany części na nowe, dlatego że kiedyś już kupiłem nowy łańcuszek rozrządów B M W i okazało się, że po trzydziestu siedmiu tysiącach kilometrów on jest najdłuższym łańcuszkiem spośród tych wszystkich używanych, które porównywałem z pierwszego montażu. Więc w takiej sytuacji postawiłem obok to pudełko i zrobiłem taki trik, żeby napinacz nie klekotał, tak jak on to ma w zwyczaju, bo jest popychaczem hydraulicznym. Zrobiłem tulejkę tutaj na wymiar i teraz on będzie mógł normalnie się wysuwać, ale nie schowa się już bardziej niż, niż ja to składam przy montażu i tym samym przestanie mi to klekotać. W przednim deklu dokleiłem króciec odprowadzający olej z kompresora. Drugi dołożony króciec będzie służył do odpowietrzania rozrządu kompresora i jest podłączony pod układ odmy silnika. Nowa rurka powrotna już jest dorobiona. Tak sobie przechodzi za, ten, za tempomatem i tutaj przed gmolem przechodzi w wąż, który dochodzi do termostatu. I tam następuje oddzielenie części oleju, która będzie smarowała kompresor. Oczka poskładałem na uszczelkach hydraulicznych. Umożliwi to wielokrotny demontaż bez konieczności ich wymiany. Po zamontowaniu prowadnic kompresora te nakrętki teraz służą do dokręcania kapy. One przejęły rolę śrub. Kolejny odcięty fragment wałka zdawczego. Tu idealnie się wpasował w podcięcie w oryginalnym kole. A z przodu będzie osiować go specjalnie doszlifowana śruba ze stożkiem, tak żeby był idealnie osiowo siedział.
W osłonie paska wykonałem dwa otwory oraz podzieliłem ją na dwie części. To bardzo ułatwi demontaż, kiedy tu wszystko już jest zamontowane. Normalnie bardzo trudno się ją wyciąga, kiedy nie jest podzielona. Jeszcze tutaj dołożę uszczelkę, tylko odpowiednio znajdę. Mocowania są już gotowe. Jako regulatory uparłem się, żeby to były te same naciągi, co przy przepustnicach gazu. I są dwie linki, które łączą się w takim rozdzielaczu do jednej, na której idzie na kierownicę. Chcę żyć. Tu jest czujnik zasprzęglenia. On ma tą samą wtyczkę e, razem z czujnikiem temperatury. Tu taką zaadoptowałem. I tam jest schowany czujnik temperatury. E, To jest elektrozawór odpowietrzania i nowe wyjście z elektromagnesu. One mają dwie wtyczki, nie trzeba ich opisywać, bo pracują równolegle. Rurki wyjściowe oleju są z teflonu, żeby było widać, kiedy olej przepływa. Do smarowania wielowpustu łączącego z wałem silnika użyłem tego samego smaru, który idzie na wielowpust sprzęgła. Tu z tyłu jeszcze widać nową trajektorię przewodu miedzianego. Montaż polega na zaczepieniu linek i dokręceniu tych czterech nakrętek. Na osłonie przeciwwagi znalazł miejsce styk zwierny uruchamiający cewki. A tak to działa. Ciach. Włącznik kompresora tym razem tak zrealizowałem. Dźwigienka urządzenia rozruchowego, blokada i zwalnianie. Wszystko jest już na miejscu. Tak będzie pracował wąż łączący z zawieszeniem.
Przewody elektryczne, które mogą dotykać rozgrzanej rurki wylotowej, poprowadziłem w specjalnych żaroodpornych otulinach. Jedynym miejscem, które wymaga w wahaczu dodatkowego doszczelnienia, jest to przednie ucho, które składam po prostu na silikonie. To wystarcza. Przedni błotnik musiałem lekko zmodyfikować, bo w dolnym położeniu koliduje tutaj z, z kompresorem w tym miejscu. No, wystarczy go tutaj takie wgłębienie zrobić i już. I jeszcze raz wyjście. Wejście powietrza, wejście serwisowe, spust kondensatu. Tu jest wyjście do układu z filtrem. Na wyjściu presostatu i zaworu bezpieczeństwa docelowo będzie trójnik. Tymczasowo jest to tak poskładałem. To się, o, to tak będzie pracować.
Rurka teflonowa, dlatego że tu jest wysoka temperatura i tylko ona tutaj zdaje egzamin. To jest drut przygotowany pod czujnik wysokości zawieszenia. Jego sprężystość ułatwi jego ustawienie w skrajnych położeniach. I presostat tym razem zrobiłem sam na podstawie czujnika zegarowego. On jest tutaj tak elastycznie obsadzony, umożliwia płynną regulację maksymalnego ciśnienia i dużo mniejszą histerezę niż te blaszane, proste presostaty. Mniejsza histereza będzie lepiej współgrać z tym moim systemem załączania, dlatego że on może bardzo precyzyjnie ustalać wysokość ciśnienia. Nie trzeba się godzić z dużymi różnicami ciśnień, jak przy klasycznym sterowaniu. Cała zabawa w układaniu wiązek pneumatycznych w motocyklu e, polega na tym, że e, one są wrażliwe na, na temperaturę, w związku z czym w takich punktach, gdzie mogą dotykać się gorących rurek, trzeba je jakoś dystansować, zabezpieczać. Ja użyłem o takiej otuliny z włókna szklanego na, na przewodach oraz na rurkach olejowych, żeby w punktach krzyżowych nie następowało przegrzewanie tych przewodów. Z tej strony tak samo. To są, man-, to są przewody idące do manometrów w takiej otulinie hydraulicznej. Są trzy i tutaj dwa z tej strony. Do przodu idzie też otulina do amortyzatora, do pompowania koła i do zbiornika. Tu zaczyna się wiązka główna. Wchodzi tutaj też przewód ssawny i wszystkie razem, razem z przewodami elektrycznymi idą na stronę tyłu poprzez zawory na tył motocykla, gdzie będą elektrozawory. A żeby nadrobić ilość dziwnych rozwiązań, do zasilania kontrolek centralnego pompowania kół wykorzystałem kabel internetowy. On <laughs> od razu jest oprawiony w tyczki, wystarczyło takie gniazda tam dolutować, płytkowe, i jest gotowy kabel, który mi starczy do, do tyłu motocykla, gdzie będzie sterownik. Nie było łatwo, ale udało mi się uruchomić kompresor ponownie w nowej zabudowie.
Pokażę teraz tak. Uruchamiam silnik. To, to stukanie łańcuszka przedniego po zastosowaniu mojego patentu całkowicie ucichło. To było takie postukiwanie przy zmniejszaniu prędkości. Teraz jest super. Póki co, póki co się sprawdza. Zobaczymy, ile to wytrzyma. I teraz tak, włączam kompresor dźwignią i, i zapinam. Świeci się kontrolka czuwania i praca kompresora. Zaczął nabijać ciśnienie. Tu widać, jak suwak pracuje na wolnych obrotach. No już są cztery bary. Damy mu więcej gazu za pomocą manetki. No i tu się wyłącza. Presostat wymaga dopracowania. Muszę dołożyć tam czasówkę. No, temperatura kompresora się tu pokazała. Wyłączenie. Suwak stoi. Może jeszcze tu ręcznie powłączam. Może tak. Start. I nabija. Po montażu kompresora na silniku mogę od-, ująć z bagażu kompresor zapasowy, czyli w moim przypadku to jest zero przecinek osiem kilograma.